Czym Czy mogę być przydatna? Ewa, Ewo. Musisz być dzielna. Wolałabym nie musieć przekazywać ci tak smutnej wieści. Twoja przyjaciółka, nasza droga Antonia, właśnie zmarła. Dziękuję, że mi pani powiedziała. Proszę się nie martwić. Nic mi nie będzie. Za szybko odeszłaś, droga przyjaciółko. Mam nadzieję, że w niebie mi wybaczysz. Że uwierzysz we wszystko, co mówiłem. Będę cię wspominał z najgłębszą czułością. Na zawsze pozostaniesz moją śliczną kobietką. Trzeba się z tym pogodzić. Zawsze była aniołem, a teraz jest nim już formalnie. Nikt nie kochał jej tak jak pan, ale wszystkim nam będzie jej brakować. Wie pani, przed śmiercią otworzyła oczy. I spojrzała na mnie, żegnała się z panem. Możliwe. Ale mam wrażenie, że chciała mi coś przekazać. Proszę się tak nie smucić. Niech pan się uspokoi. Pani Antonia na pewno nie chciałaby widzieć pana w takim stanie. Błagam Boga, żeby zabrał mnie z nią. Nie jestem w stanie żyć bez Antonii. Cóż ci mam powiedzieć? Cierpienie mniej od ciebie i będzie mi jej brakować. Czuję się winny. Zrobiłbym wszystko, żeby do tego nie doszło. Nigdy sobie nie daruję, jeśli w jakiś sposób przyczyniłem się do jej śmierci. Nie mów tak. Nie jesteś bogiem, żeby rozstrzygać o czyimś losie. Nie, ale mówiłam ci, miałaby zapaść, kiedy cię zobaczyła bez charakteryzacji, a nie parę godzin później w domu, przy mężu. Chciałabym móc podzielać Twoją pewność. Nie wiemy, co się stało. Ale jeśli umarła z czyjejś winy, to nie z Twojej. Zdij to sobie do tego zakutego łba. Co jest? Zbladłeś. Dobrze się czujesz? Tak, to tylko nie że przejdzie. Co za smutna dola. Pani Antonia była wspaniała. Jaka szkoda, że od nas odeszła. Bardzo ją lubiłam. Dzieliłyśmy się wieloma rzeczami, na przykład gabinetem. To nas do siebie zbliżyło. Byłyśmy jak siostry. Adriano jest załamany. Nigdy nie widziałem go w takim stanie. Tak, to było straszne. Biedny szef. Został sam jak palec. Antonia była jego jedyną rodziną. Jest kawalerem bez dzieci. Może jeszcze je mieć. Mężczyźni łatwiej stworzyć sobie nowe życie, niezależnie od wieku. Dlatego kobieta musi uważać, kogo bierze za męża. Chodźmy na kawę. Mają tu świetne kanapki. Zamknij się. Ja straciłem syna, a ty i siostrę. Życie im nie wrócimy, ale pamiętaj, że masz przyjaciół. Nigdy o tym nie zapominaj. Na krótko przed śmiercią prosiła mnie, żebym założył rodzinę, żebym nie został sam. Udzieliła Ci bardzo mądrej rady. Pora jej posłuchać, mój przyjacielu. Ten pan to twój ojciec? Tak. Nazywa się Modesto Caballero. Pewnie przypomina sobie pogrzeb swojego syna. A ja tu stoję, nie mogę powiedzieć ani jemu, ani mamie, jak mi ich brakuje. Sądzę, że moja siostra pragnęłaby, żeby jej prochy spoczęły obok doczesnych szczątków naszych rodziców. Ale decyzja powinna należeć do Ciebie. Nie szwagrze. że. Nie wiem, nie umiem teraz o tym myśleć. Pragnę tylko być z nią. Panowie, oto urna. Antonio. Nie opuszczaj mnie. Dziękuję, że poszłaś sobie do wielorybiego nieba. W końcu przestałaś mnie dręczyć. Muszę się zastanowić, co zrobić z tym, co z ciebie zostało. Przesiać cię przez sito, czy użyźnić grządki? A może... Można? Co tu robisz, Śnieżko? Jak to, krasnalku? Wprowadzam się do naszego domu. Należy to trochę pozmieniać. Kaszalot lubił przeładowane wnętrza. Zacznijmy od tego. Nie zaczekaj. Trzeba zachować dyskrecję. Nie możemy się afiszować. Jestem w żałobie. Musimy trochę poudawać. Marzyliśmy o tej chwili od tylu lat. Tylko ty i ja na zawsze, jak w bajce. Tak, ale trzeba jeszcze grać tę komedię. Czekam na spadek i akcję hipopotama. Nikt nas nie zobaczy. Sam mówiłeś, że zwolnisz służącą, żebyśmy mogli kochać się jak szalony. Zachowajmy ostrożność. Idź, spotkamy się później. Krasnoludku, przyszłam do ciebie gotowa. Nie teraz nie wypada. Zostawisz mnie taką rozpaloną? Odbijemy sobie jutro, przyrzekam. Kotku, idź już. Dobrze, wychodzę. Jak to nie zapłacicie? Jesteście ubezpieczycielem. Pokrywacie wydatki zdrowotne ojca. Bardzo mi przykro. Prosiłam o oryginał polisy, żeby sprawdzić jej klauzulę. Mieliśmy rację. Nie zapłacimy tej kwoty. Chwileczkę. Jeśli nie zapłacicie szpitalowi to nie wyjdę z długów przez wieki. A to nie w porządku. Ojciec ma chore serce. Już raz płaciliście, więc czemu nie teraz? Ponieważ to polisa rodzinna na określoną kwotę, a ta została wydana już dawno temu. To jakaś pomyłka. Polisę co prawda wystawiono dawno temu, ale przez te 30 lat. Skorzystaliśmy z niej zaledwie trzy razy. Wybaczy pani, oto karta pani rodziny. Jak pani widzi, to już czwarty raz. Jaki czwarty? Tata przeszedł niecałe dziewięć lat temu zawał. Osiem lat temu rodziłam, a teraz miał stan przedzawałowy. Trzy, nie cztery. Pani mówi o trzech ostatnich, ale ten był wiele, wiele lat temu. Pacjentka Silvia Romero Moreno. Moja mama nigdy nie była w szpitalu. Przykro mi, 25 lat temu panią Moreno przyjęto do szpitala z bardzo delikatnym problemem. Proszę. Ja tylko na chwilę. Chcę powiedzieć, że jestem do pańskiej dyspozycji. Wie pan, że może pan na mnie liczyć. Dziękuję, Ewo. To nie kurtuazja. Te słowa płyną z głębi serca. Zamierzałem się z panią zobaczyć. Wiem, że była pani podporą Antonii w jej ostatnich dniach. Co tu powiedzieć? Szkoda, że nie mogę być z nią dłużej. Siostra bardzo się zmieniła, odkąd panią poznała. Wydobyła pani z niej to, co najlepsze. Co tu dużo gadać? Byłyśmy do siebie przywiązane. A mała Antonia uczyła mnie życia. Zawsze była samotna. W pani znalazła przyjaciółkę, o jakiej marzyła. Dziękuję za wszystko, co pani zrobiła dla mojej siostry. Jestem pani głęboko wdzięczny. Nie ma o czym mówić. To mnie dopisało szczęście, że mnie polubiła. Dużo mnie nauczyła. Czułam się naprawdę zaszczycona. Lubiła też pani kuzynkę Mimi? Tak. Ona także była jej podporą. Moją również w szpitalu. Nie pani, chciałbym jej kiedyś podziękować. Wystarczy słowo. Już lecę. Spokojnie. Przepraszam. Nie pan co? Moja kuzynka to wspaniała baba. Wyznam pani, że śmierć siostry skłoniła mnie do decyzji, która zaskoczy wiele osób. Uważam, że to najlepsze, co mógłbym zrobić. Że to najtrafniejsze postanowienie. Pomówimy o tym w stosowniejszej chwili. Ewo. Bardzo Pani dziękuję. Pani wie. Tak, szefie. Wszyscy jesteśmy z Panem. Na pewno nie masz dużo zadane? Trochę hiszpańskiego i zadania z matmy. To przynieś, odrobić lekcje i od razu sprawdzę. Przyniosłam kawkę. Jak poszło? Przydała się polisa? Zapłacam za szpital? Tym razem nie. Czemu? Co się stało? Polisa opiewa na pewną kwotę. Wydawało mi się, że pokryje ten atak serca, ale powiedzieli, że nie. No wiesz co? Myślałam, że wystarczy. Liczyłam z nimi ile razy korzystaliśmy ze świadczeń, ale nie wiedziałam, że to ty użyłaś policji jako pierwsza. Byłaś chora? Powiedzieli ci, co mi było? Nie, dlatego pytam ciebie. to Czemu nic nie wiem? Spadłam ze schodów i się potłukłam, nic groźnego. Nie pamiętasz, miałaś trzy albo cztery latka. Dlaczego nic nie powiedziałaś? Mówiłam, ale byłaś malutka. Przyniosę ciasteczka. Tak? Nie, nie przeszkadza panu Plutarko. Nie wiem, co robić. Bez mojej ślicznej kobietki czuję tu potworny ból. Niech spoczywa w pokoju. I nie wyjeżdżaj mi tu z poczuciem winy. Mam dość. Chodzi o wszystko inne. Bez Antonii nie mam protekstu, żeby wejść do ich domu. Jak zdobyć dowody? Jak się dostać do sejfu? Trzeba poszukać prywatnego detektywa. Ewo, mogłabyś się zająć biurem po południu? Oczywiście, wszystko w porządku? Z dzieckiem, z rodzicami? No, tak, po prostu muszę odwiedzić Plutarka. Nie może się pozbierać, biedak. Czuję się samotny. A niech mnie. Rzeczywiście, ma powody do rozpaczy. Wyobrażam sobie, co przeżywa. Jak cierpi jego mózg. Doskonale rozumiem. To do zobaczenia. Niech pani na siebie uważa. Szlak mnie jasny trafi. Co się stało? Elena jedzie do Plutarka, bo mówi, że jest przybity. Może tak jest. Nie bądź naiwna. Nie wiesz w to. Wykorzystuje swoje wdowieństwo żeby ją podejść. To wszystko zmyła. Jeśli tak, to z tego Plutiego nie złoziłko. Nie uszanuje pamięci żony. Wiesz co? Zrobię wdowcowi niespodziankę. Zobaczysz co będzie. Odpokutuje za swoje. Niech go Bóg ma w swojej opiece. Adri. Jak się masz? Co się stało? Skąd ta prośba o pilne spotkanie i to jeszcze tutaj? Po prostu bardzo chciałem się z tobą zobaczyć. Musimy poważnie porozmawiać. Tutaj? To ulubiona restauracja ojca. Nie boisz się, że nas nakryje? No. Nie. Już niczego się nie boję. Mam w nosie, czy ktoś się o nas dowie. Jedziesz po bandzie? Chcę tylko, żebyś mi odpowiedziała na najważniejsze pytanie: Jakie? Paolo, zostaniesz moją żoną? Wersja polska na zlecenie telewizji PULS Studio ACME. Tekst Grzegorz Schiller. Czytał Janusz Koziom.